Luty 2013 roku. Stolica Apostolska, Plac Świętego Piotra wypełniony tysiącami ludzi. Kamery skierowane na Watykan. Wtedy, niespodziewanie, padają słowa, które wstrząsają światem. Papież Benedykt XVI ogłasza swoją rezygnację. Nikt nie jest na to przygotowany. Żaden papież nie abdykował od ponad 600 lat. Kościół katolicki, instytucja symbolizująca stabilność i trwałość, nagle staje się areną chaosu i pytań bez odpowiedzi. Dla jednych to decyzja wynikająca ze zmęczenia i podeszłego wieku. Dla innych początek czegoś znacznie większego. Czegoś, co miało wstrząsnąć fundamentami Kościoła. W kolejnych latach pojawiają się spekulacje, czy Benedykt XVI zrezygnował dobrowolnie, czy został do tego zmuszony, a może, i to jest najciekawsze, przewidział coś, co miało dopiero nadejść? Kilka lat później na jaw wychodzi tajna korespondencja, listy, które Benedykt wysyłał do swojego następcy, papieża Franciszka, a ich treść jest przerażająco prorocza. W tym filmie przyjrzymy się tym listom, przeanalizujemy ich treść i zadamy pytanie. Czy Benedykt XVI próbował zatrzymać coś, czego nikt nie mógł powstrzymać? Aby zrozumieć pełen kontekst, musimy cofnąć się do początku pontyfikatu Benedykta XVI. Był rok 2005. Po śmierci Jana Pawła II świat patrzył na Watykan w oczekiwaniu na nowego lidera Kościoła. Kardynałowie wybierają Josepha Ratzingera, człowieka znanego ze swojego konserwatywnego podejścia do wiary. Nie był politykiem, nie był reformatorem, był strażnikiem tradycji. Już od pierwszych dni swojego pontyfikatu walczył z tym, co uważał za największe zagrożenie dla Kościoła – relatywizmem moralnym. W swoich homiliach i pismach podkreślał, że wiara nie może zmieniać się wraz z duchem czasu. Że Kościół musi trwać na swoich fundamentach bez względu na naciski świata zewnętrznego. Benedykt pisał do Franciszka: Kościół, który zacznie dostosowywać swoją doktrynę do świata, przestanie być Kościołem Chrystusa, zatraci swoją duszę. Już w tych słowach kryła się zapowiedź jego obaw. Obaw, które narastały przez kolejne lata. Dalej pisał: wiara jest skarbem. Jeśli pozwolimy, by była interpretowana według ludzkich pragnień, przestanie być tym, czym jest. Będzie zaledwie cieniem prawdy. Benedykt wiedział, że Kościół stoi przed wielką próbą. Z jednej strony presja zewnętrzna, oczekiwanie, że otworzy się na nowoczesny świat, z drugiej wewnętrzne napięcia wśród duchownych. Ale najważniejsze było jedno pytanie. Czy Franciszek był gotowy bronić tej wiary, czy może miał inny plan?
W kolejnych listach pojawia się coraz więcej wskazówek, że Benedykt przeczuwał nadchodzący kryzys. Cytuję fragment listu z 2015 roku. Nie możemy podążać za duchem świata. Duch świata nie jest duchem Bożym. Brzmi jak metafora? Być może. Ale patrząc na to, co działo się później, jego słowa wydają się niemal prorocze. Gdy Franciszek obejmuje tron Piotrowy w 2013 roku, od razu staje się papieżem innego formatu. Jest charyzmatyczny, otwarty, lubiany przez media, jest także pierwszym papieżem z Ameryki Południowej, co samo w sobie symbolizuje pewien nowy kierunek. Ale szybko staje się jasne, że ten kierunek budzi kontrowersje. Pierwsze zmiany pojawiają się już w pierwszych latach jego pontyfikatu. Są subtelne, ale znaczące. W 2016 roku Franciszek publikuje adhortację Amoris Laetitia, w której dopuszcza możliwość udzielania komunii rozwiedzionym. To przełom. Do tej pory nauczanie Kościoła w tej kwestii było jednoznaczne. Teraz pojawia się furtka. Cytat z listu Benedykta XVI. Sakramenty są niezmienne. Jeśli zaczniemy je dostosowywać do ludzkich potrzeb, przestaną być tym, czym są. Czy to była pierwsza rysa w jedności Kościoła? Ale to był dopiero początek. W 2019 roku Watykan oficjalnie zasugerował otwarcie na związki jednopłciowe. Niektórzy biskupi zaczęli publicznie błogosławić pary homoseksualne. Franciszek nie sprzeciwił się temu wprost, co dla konserwatystów było sygnałem, że Kościół zmienia swoją doktrynę. Benedykt w swoich listach wielokrotnie ostrzegał przed tym, pisząc: wiara nie jest rzeczą, którą można zmieniać jak prawo świeckie. Wiara jest darem, który należy chronić. Czy wiedział, że te zmiany doprowadzą do największego kryzysu w Kościele od czasów reformacji? Bo oto dziś widzimy, że Kościół jest głęboko podzielony. Wierni są zdezorientowani. Biskupi i kardynałowie otwarcie sprzeciwiają się Franciszkowi. Niektórzy duchowni mówią wprost, to co dzieje się teraz, to początek rozłamu. Czy właśnie tego obawiał się Benedykt? Czy widział przyszłość, której nikt nie chciał zaakceptować? I wreszcie 2023 rok. Papież Franciszek mówi, że Kościół nie może być zamknięty na dialog ze światem, że potrzebna jest ewolucja. Cytat z listu Benedykta XVI. Przyjdzie czas, gdy Kościół stanie przed wyborem. Niech wybierze mądrze. Dziś stoimy na rozdrożu. Kościół katolicki zmienia się na naszych oczach. Ale czy to zmiana na lepsze? Czy właśnie tego bał się Benedykt? Czy wiedział, że otwarcie Kościoła na świat będzie początkiem jego podziału? Tu zaczyna się kolejny, jeszcze mroczniejszy wątek tej historii. Bo oto, gdy listy wychodzą na jaw, Watykan milczy. Ani papież Franciszek, ani najwyżsi rangą duchowni nigdy nie skomentowali ich treści. Nie potwierdzili, ale i nie zaprzeczyli ich autentyczności. Czy to oznacza, że są niewygodne, a może prawdziwe?
Jedno jest pewne. Kryzys, o którym pisał Benedykt, stał się rzeczywistością. Kościół katolicki zmaga się dziś z największymi podziałami od czasów reformacji. Niektóre państwa już oficjalnie wprowadzają zmiany w nauczaniu Kościoła, nie czekając na decyzję Watykanu. Kardynałowie i biskupi toczą otwarte spory. A Benedykt XVI milczał aż do śmierci. Ostatnie lata spędził w samotności, coraz bardziej izolowany od świata. Czy wiedział, że jego ostrzeżenia zostały zignorowane? Czy może zrozumiał, że już nic nie da się zatrzymać? Dziś Kościół stoi na rozdrożu. Reformy Franciszka zmieniają jego oblicze. Jedni mówią, że to konieczne, by przetrwać. Inni, że to zdrada tradycji. Ale pytanie brzmi, czy Benedykt XVI już wtedy wiedział, co się wydarzy? Czy Franciszek jest reformistą, który ratuje Kościół, czy może realizuje plan, przed którym ostrzegał Benedykt XVI? A co wy o tym sądzicie? Czy Kościół rzeczywiście zmierza ku podziałowi? Czy Benedykt XVI miał rację? Napiszcie w komentarzu.